Dzień dobry. A w zasadzie to dla mnie dobry wieczór i naprawdę dobry wieczór, ponieważ właśnie dzisiaj został nagrany pierwszy odcinek drugiego sezonu Lalki, czyli projektu Zaczytaj się z dziesiątką, czyli nie taka lalka straszna. Projekt ten oczywiście wiem, że miał być z trzymiesięczną przerwą. Przerwa trwała pięć miesięcy jednak. Jak stare i dobre przysłowie mówi, co ma wisieć, nie utonie. Za co dziękuję, to przede wszystkim, że gdzieś cały czas pojawiały się te głosy, kiedy będzie następny sezon Lalki. No i mam przyjemność ogłosić, że już jutro, czyli dwudziestego ósmego października o godzinie siedemnastej ukaże się pierwszy odcinek nowego sezonu, drugiego, czyli już ostatniego, <laughs> ponieważ zamierzamy oczywiście skończyć już tutaj lalkę, tak więc no też będzie nieco dłuższy ten sezon, ale z takich poważniejszych zmian to chciałbym powiedzieć, że będzie on jednotygodniowy, to znaczy jeden odcinek w tygodniu, ewentualnie z drobnymi y, odcinkami specjalnymi, y, które akurat będą się tam pojawiały, powiedzmy, na jakieś okazje, ale to y, będziemy na bieżąco kombinować. Natomiast, tak jak mówiłem, dwudziestego ósmego października, godzina siedemnasta, na tym właśnie kanale, na którym się pojawił ten film, zapraszam na nowy sezon Lalki.